Wędzidło w pysk. Nauczanie domowe. dziewiętnastego lutego. List świętego Jakuba, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do dziesiątego. Niech zbyt wielu z was nie uchodzi za nauczycieli, moi bracia, bo wiecie, że tym bardziej surowy czeka nas sąd. Wszyscy bowiem często upadamy. Jeśli ktoś nie grzeszy mową, jest mężem doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe ciało. Jeżeli przeto wkładamy koniom wędzidło do pysków, by nam były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. Oto nawet okrętom, choć tak są potężne i tak silnymi wichrami miotane, niepozorny ster nadaje taki kierunek, jaki odpowiada woli sternika. Tak samo język, mimo że jest małym organem, ma powód do wielkich przechwałek. Oto mały ogień, a jak wielki las podpala. Taki język jest ogniem, sferą nieprawości. Język jest wśród wszystkich naszych członków tym, co bezcześci całe ciało i sam trawiony ogniem piekielnym rozpala krąg życia. Wszystkie bowiem gatunki zwierząt i ptaków, gadów i stworzeń morskich można ujarzmić. I rzeczywiście ujarzmiła je natura ludzka. Języka natomiast nikt z ludzi nie potrafi okiełznać. To zło niepohamowane, pełne zabójczego jadu. Za jego pomocą wielbimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, bracia moi. Paplanina, wybuchy, plotki, obgadywanie, oczernianie, kłamstwa, przekleństwa, złorzeczenia. Długa jest lista grzechów języka. Zatem Jakub nakazuje podjęcie pracy, by nad tym zapanować i stwierdza, kto nie grzeszy językiem, jest mężem doskonałym. Ta uwaga, aby panować nad językiem, u świętego Jakuba jest też pokazana w perspektywie nauczania. Zatem troski o to, aby w nauczaniu nie było fałszywych idei, aby żadne nauczanie, które jest rozpowszechniane, nie wprowadzało w błąd kogoś albo nie manipulowało nim. Dwa obrazy wprowadza święty Jakub. Obraz wędzidła i obraz steru. Oba dotyczą kierowania i podróży. Wędzidło to narzędzie, którym woźnica potrafi pokierować koniem, zaprzęgiem. Zatem chodzi o podróż na lądzie. Natomiast sternik, panując nad sterem, określa sposób żeglowania statku.
I Jakub pokazuje ten ster jako przykład konieczności wyznaczania właściwego kierunku, bo chociaż statek może być wielki, piękny, wspaniały, przygotowany, to jednak może nie dopłynąć do portu, jeżeli nie jest odpowiednio ustawiony ster. Tak samo jest z językiem. I w tych dwóch obrazach, zwróćmy uwagę, Jakub mówi o pracy. Troszkę w odróżnieniu od częstych obrazów używanych przez świętego Pawła, który często odwołuje się do walki, do czynności żołnierskich. Tutaj Jakub mówi o codziennej pracy, o codziennym zmierzaniu w odpowiednim kierunku, o osiąganiu ostatecznego celu podróży, ale też tych pośrednich. I dlatego nad językiem panować trzeba krok po kroku, dzień po dniu i uczyć się tego coraz bardziej i coraz skuteczniej. Motywacją tego jest trzeci obraz, obraz ognia, który może ogrzać, ale również może zniszczyć dosłownie wszystko. Dlatego Jakub mówi o błogosławieństwie i przekleństwie, które są niesione przez język. I dlatego to trzeba zmienić, że nie może z tych samych ust wychodzić błogosławieństwo i przekleństwo. Tu trzeba popracować, tu trzeba zadbać o to. I jeszcze raz warto wrócić do tego drugiego wersetu z trzeciego rozdziału. Jakub mówi, często bowiem się potykamy. W niektórych przekładach jest upadamy, ale to potknięcie bardziej właśnie oddaje podróż zaprzęgiem. Koń się potyka, ale dzięki wędzidłu, dzięki lejcom woźnica może również zapanować nad tym. Nie upada koń, tylko się potyka, ale podróż trwa dalej. Pomimo naszych potknięć my też możemy iść dalej, możemy przejść to. Dlatego Jakub to podkreśla. I tu, myślę, jest bardziej trafne to powiedzenie o potykaniu się. Często bowiem się potykamy. Ale jeśli ktoś się nie potyka w słowie, jest człowiekiem dojrzałym. I dalej ten werset można by przetłumaczyć, jest mocnym, by przy pomocy wędzidła poprowadzić całe ciało. Potrzebujemy zatem ćwiczenia. Pomimo potknięć, podejmowanie na nowo, po to, aby sobie samemu pewne rzeczy narzucić, tak aby zapanować nad swoimi słowami, odruchami czy wybuchami.
Tak jakby Jakub chciał powiedzieć, nałóż wędzidło, a twój język będzie ci służył i będziesz miał srebrne usta. Praktycznie może to oznaczać, że jeden dzień w tygodniu, na przykład sobotę, przeznaczysz na to, aby podjąć takie ćwiczenie, aby zastanowić się, zanim coś powiesz. I chodzi tu o to, żeby przez cały dzień to robić, żeby ćwiczyć się wytrwale. A zanim powiesz cokolwiek, czy to jest modlitwa, czy to jest rozmowa, czy to jest opowiadanie, nieistotne co wypowiadasz, ale najpierw pomyśl, czy powinienem, czy to dobrze, że to powiem, czy to jest właściwe. Tego dnia może okazać się, będziesz więcej milczał. Będziesz bardziej skoncentrowany na swoim wnętrzu, ale właśnie to dobrze. To właśnie na tym polega to ćwiczenie, że ty zanim powiesz, pomyślisz. Niech w tym ćwiczeniu, niech w tym nakładaniu sobie samemu wędzidła błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.